Panie kole, zapraszamy do pomocy. Bierzemy przy stole na środek, kto ma wasze? Pan Michał Basiewski. Inaczej. Ja inaczej. <accustomed activity fazi 105> A czemu tak? W tej się może Już raz tak było, nie? To tam pan Jeszcze To pierwszy, papa, tata, na końcu zawsze było A bojek, może? No ty jak to musisz. też się <ifa> 不是。 Pasek będzie jaki? Bardzo grzeczny? Bardzo grzeczny. A ostatnio się na serwisie, Jaka była tylko grzeczna? Jaki będzie pasek? <noise> yeah, Włączny. Yeah. Dobra, dziękuję. Wtedy że to jest O, brawo! Można się cenować. Można się cenować, tam poklepać, potem możemy O, tak, się Tomasz, się nie Dzięki, ciociu! Kojarzone półgrodzie! Mam czapkę, dlatego że. Mam czapkę, nie że. Mam czapkę, dlatego że. Ale ty, o! La, może! Stawka, teraz zaczyna kojarzyć! Szanowni Państwo! Szanowni Państwo! Mam czapkę, dlatego że. O! A! To po prostu jedno z zabrało! Tak, bardzo drobna, grzeczna. Jaki pasek będzie? Leciutki. Chce całować, pomaga rozmazuje, może chce opaść. Kupcie. Następna słowa. Następny wujek. Jak? Grzeczna była, czy nie? Niegrzeczna. O, trudna. O, w końcu jeden prawdę powiedział. Ale no nie wszyscy z Ostrzy? Tak, proszę mi. Yes, <zodgry> jest, Bravo! Bravo! Słyszeli się. Brawo. Słyszeli to paski? Słyszeli <zodgry> <zbyt>. paski? <zodgry> osoba Ciocia. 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 Ja, To o, o! To pewnie pasuje, będzie grzeczny. No. Zobaczymy. Brawo, ta kuzyka! O! na Kolega się czai. Kolega chyba, tak? To, ta. Brawo! siostrz Następna przyjaciółka, tak? Tak, tak. Czyli dobra była. Powiedzmy, powiedzmy. Powiedzmy, to się stało. Chłopak jest się wyglądające. Można zmienić na chwilę. tak Chłopak na tak Chłopak Bo to